Na ostatnia konferencja ja zapowiedział odpowiedź na szóstka wyborcza kapitano Gregor z Kretina, ale okazało się, że największe telewizje informacyjne w Polsce nie są obiektywne! I dlatego Partaj TwójSzwab dołożył się do powstania nowej telewizji informacyjnej Prawda TV. Na nasz redaktor naczelny i szef telewizja Prawda TV był dogadany Kamil Durszlak. Ale jakieś pachołki prezesa Jarosława go zaatakowali podstępnie na autostrada. A oto moja siódemka wyborcza, a może nawet ósemka. Polacy, ja wam dziś prezentuję moich siedmiu wspaniałych, mój gabinet cieni, mój rząd, TwójSzwab. Na minister wojny ja nominuję generalissimus Bartosz Misiewicz. On może być też na minister więziennictwa. I już mamy oszczędności, bo on za jedna pensja zrobi dwa ministerstwa. Na minister kultura Patryk Vega. Kultura, bo on był wielki reżyser. Tak ze 150 kilo wielki, jak robił swój najlepszy film. Last Minute, czyli ostatnia mineta. Jak ja będę Bundeskanzler, prezydent Polska, to ja pogadam z mój kolega Donald Trump, też Niemiec, i my ten film nominujemy do Oscar, bo to są bardzo trudne sprawy. Na minister zdrowia też Patryk Vega, bo on ma kolumbijska dieta cud. I on na ta dieta odchudzi wszystkie Polaki. On już jest, o, taki chudziutki, taki malutki się zrobił, jak krasnoludek z king size'u. To jest moja śmieszna czapeczka. Ja bardzo martwić o Patryk Vega. I ja jego zaprosić do Deutschland na Oktoberfest, na golonka, żeby on był znowu taka duża mężczyzna. Jak Patryk Vega mówi sam o sobie, Polacy chcą
Chcą prawdy, prawdy, prawdy. Czegoś, co im powie, jak jest naprawdę zbudowany świat, w którym żyją.
I przychodzi Vega i mówi: bardzo proszę, tak wygląda Polska.
No to dlatego TwójSzwab nominuje Patryk Vega na ministra prawdy.
I też może z nami współpracować w TV Prawda. No, ja mam jeszcze pięć stanowiska na nasza siódemka wyborcza, ale te ogłoszę na następna konferencja.